I wszystko jest okej, to ty do tego jedzaj. Pa, tu jest jakaś woda się wlewa. Sojusze! Sojusze są! Stop! Które sojusze? Jakie sojusze? E, dwójki! Ej, BMS-ki tu są. Ej, dobra. Weźcie lecie z sojusz bms czekaj. Wyszli. Lord, Patek, a masz to w Wodę mają Ej sknokową to... Padłem Ej wesoł, ej skut. dobra, się po się podaję Bijem się Biją no to na SIĘ CO za ŚMIECIE? Biją, no po NA śmiesię Po CO WY pod fosę podchodziliście Nie, po CO pod podchodziliście, nie mam pewności Nie bijcie się Bijemy się, bijem bijem się na no zrzucie naszego, powracaj pod fosę Jadłem koksa ja mnie klokował w motmosa! Zerbić z nim Dobra, nawalaj na razie! Tu jest dużo chyba! Nie. nie, to jest moim zdaniem bezręczne wczoraj, bro. Gdzieżdż i dwa razy? No właśnie, pół, zjadłem! Dochodź! O gdzieś tam! A, ja nie. O Dobra, na pewno przybierz